Naokoło 2024, dzień szósty. Gamleby, Valdemarsvik.
A czasem taka sytuacja. Woda z jednej, most, woda z drugiej, a ja po środku. Urzekł mnie ten znak drogowy, po przetłumaczeniu zwłaszcza. Mieszkają tu cenne koty, które nie mają wyczucia ruchu drogowego. Tu po środku niczego, wśród zbóż, pól, łąk. O! Jakaś rowerzystka. Naokoło.
Chwileczkę, tu jest.
Taki napis nas skusił. Magda, gdzie idziemy?
Idziemy na shopping, wydać trochę szwedzkich koron.
Woohoo!
I dużo też takich bardzo specyficznych.
Specyficzny? Nie sądzę. Jest tu trochę zastawy. No jest tu sporo.
Są kubki też.
O, pokaż jakiś ładny. Pokaż naszym subskrybentom.
Fajne. Szwedzki kubek.
No, nie jest to Ikea. W zakupach.
Szczęśliwy nabywca.
W tej oto stodole takie rzeczy.
Takie górki to nie górki.
W ogóle. Dojechałyśmy. Dzisiaj naszą bazą jest stara stacja kolejowa. Urokliwe miasteczko, bo naprzeciwko tej starej stacji kolejowej, już nieczynnej, Marinka. Także pójdziemy później na spacer. To wchodzimy do naszego lokum. Chciałam powiedzieć, że jest trochę obdrapane i wygląda jak dom z horroru. Ale zobaczmy, co w środku. Jest jakaś rupieciarnia. Nie wiem, jakie tu będą warunki. O! Tu jest jakby luksusowo.